Kasia Adamczyk! Dziękujemy bardzo, drodzy Państwo. Dzień dobry, znaczy dobry wieczór wszystkim Państwu. Teraz dla mnie przynajmniej będzie najtrudniejsza część tego wieczoru, bo nikt mi tej roli nie napisał. Drodzy Państwo, chciałem, chciałem bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa, którzy zechcieliście zaszczycić nas swoją obecnością i podzielić się, podzielić się swoją dobrą energią w tym dniu naszego święta i premiery, i jubileuszu sześćdziesięciolecia Teatru Komedia. Drodzy Państwo, ja mam, ja mam taką propozycję. Na początek, żebyśmy się, drodzy Państwo, tak trochę lepiej poznali i zintegrowali w dniu tego święta, mam propozycję, że tak może po kolei od pierwszego rzędu po lewej każdy, żeby coś powiedział o sobie krótko. Nie? Zły pomysł, dobrze. Świetny. Jurek, zaczniemy od ciebie może, tak? Drodzy Państwo, mówiąc już zupełnie poważnie, pragnę Was zapewnić, że to, co teraz nastąpi, nie będzie tradycyjną, typową, nużącą Akademią Jubileuszową. Ja przyrzekam, że będzie pogodnie i wesoło, a co najważniejsze, krótko. Obiecuję. Drodzy Państwo, sześćdziesiąt lat. Choć wiek, wiek metrykalny mamy rzeczywiście no, już nieco nobliwy, to jednak sercem i duchem jesteśmy rozbrykani jak nastolatki, a i forma z dnia na dzień coraz, coraz naprawdę lepsza. Myślę, że, myślę, że w przerwie spektaklu na bankiecie będzie wiele cudownych powodów do sentymentalnych wspomnień i sentymentalnych spotkań po latach. Poza tym, drodzy Państwo, tak sobie myślę, że co jak co, ale poważnie napuszone gale do nas akurat zupełnie nie pasują, bo my nawet kiedy na poważnie, to i tak jesteśmy śmieszni. <laughs> A żeby jednak dodać w tym dniu, w dniu naszego święta, choć odrobinę, nie wiem, rangi i splendoru, yy, pozwolę sobie serdecznie przywitać i zaprosić na scenę dyrektora Biura Kultury Miasta Stołecznego Warszawy, pana Tomasza Kumianowskiego.
Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Bardzo dziękuję za wspaniałą premierę, za świetną formę. Pozwolą Państwo, że ja przeczytam fragment listu, który pani prezydent Hanna Gronkiewicz-Waltz do Państwa napisała, bo pan dyrektor poprosił, żeby było krótko, albo postaram się go przeczytać bardzo szybko. Szanowni Państwo, sześćdziesiąt lat, to jest poważna sprawa jednak. Szanowni Państwo, działający od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku na warszawskim Żoliborzu Teatr Komedia, obecnie Północne Centrum Sztuki Teatr Komedia, to marka sama w sobie. Od zawsze kojarzony z wysokim poziomem uprawianego tu i pielęgnowanego gatunku sztuki, która z pozoru tylko wydawać się może łatwiejszą, lżejszą w odbiorze, przez to, wedle powściągliwych bądź zazdrosnych ocen, mniej ważką. Życie, gdyby miało być smutne, nie warte by nawet było nazwy życia, skonstatował, skonstatował mało z gatunkiem komedii kojarzony Erazm z Rotterdamu. A wcześniej jeszcze Seneka Starszy stwierdził, że odpowiedniejszą jest rzeczą śmiać się z życia, niżeli lamentować. Oderwij się od codzienności. Z taką propozycją zwraca się do dzisiaj do widza dzisiejszy jubilat. Teatr, który przez dziesięciolecia korzystał z repertuaru komedii klasycznych, muzycznych, ze śpiewogry, farsy czy konwencji kabaretowych. Nie aspirował do wytyczania nowych estetyk, nie uciekał od eksperymentów formalnych. Widz głosuje w teatrze, uznając jego atrakcyjność i pozycję przy teatralnej kasie. Komedia nie ma przy tych frekwencyjnych głosowaniach najmniejszego problemu. Przez dziesięciolecia zbudowała udany kontakt z widzem. Kontakt wywołujący szczery, terapeutyczny śmiech, uruchamiający pokłady optymizmu, a przynajmniej tak cennej wewnętrznej pogody. Tworzyła te pogodne relacje komedia dzięki wielkim nazwiskom autorów, począwszy od Aleksandra hrabiego Fredry, Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego czy Leona Schillera, utalentowanych reżyserów i realizatorów i oczywiście znakomitych aktorów, mistrzów w swoim fachu, zarówno w rolach wiodących, jak i epizodach, które na długo pozostawały w pamięci. Oferowany przez komedię uśmiech i relaks stanowią o sile oddziaływania tej sceny, o jej popularności, a liczna publiczność potwierdza niepodważalną niezbędność istnienia tego teatru na mapie Warszawy. Dodatkowym walorem komedii jest repertuar dla dziecięcego widza, uwrażliwienie go na teatr dzięki scenicznym podróżom w krainę bajki i baśni, ukazywaniu nieprzemijalnych wartości dobra i piękna.
sześćdziesiąt lat. Cóż za piękny wiek. Zwłaszcza dla bogatych w nowe pomysły twórców, którym niektórzy powtarzają, że pół żartem, pół serio młodość zaczyna się po sześćdziesiątce. Nie starzeje się ten, kto nie ma czasu, napisał Benjamin Franklin. Życzę Teatrowi Komedia, by sięgając po nowe realizacje, nie miał czasu na zastanawianie się nad jego upływem, by zachował wieczną artystyczną młodość. Z poważaniem prezydent miasta stołecznego Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz.
Dziękujemy bardzo. Tego nam było trzeba. <laughs> Drodzy Państwo, i teraz przechodzę do tego, co najbliższe mojego sercu. Otóż chciałem powitać i serdecznie podziękować, że jesteście Państwo tutaj z nami dzisiaj. Wszystkich byłych aktorów i twórców Teatru Komedia. Właśnie, bo choć dzisiaj większość z Państwa już nie wzbogaca swoim talentem naszych codziennych spotkań z publicznością, to jesteście Państwo nieodzowną i immanentną częścią tego teatru, teatralnej tradycji i siły z niej płynącej. Jesteście w naszej pamięci w swoich rolach i w anegdotach teatralnych. Jesteście częścią wielkiej rodziny Teatru Komedia i za to bardzo Wam dziękuję. Te same, te same słowa chcę skierować do wszystkich byłych pracowników naszego teatru, yy, którzy przez lata zapewniali mu dobre i stabilne funkcjonowanie i w dobrych, i w złych czasach. Drodzy Państwo, teatr, teatr to nie jest budynek. Teatr to nawet nie jest scena i nie są to fotele na widowni. Teatr to ludzie codziennie zasilający swoją energią ten budynek, to artyści, którzy spełniają swój talent na scenie i publiczność, która szczelnie wypełnia widownię i te teatralne fotele. Teatr to ludzie po obu stronach, dający życie temu budynkowi swoją pasją i, i miłością do teatru. Ale teatr nie zaczyna się i nie kończy się z żadną pojedynczą osobą, którą do teatru przybywa lub która teatr opuszcza. Każdy z nas, który choć przez, chociaż przez moment związał swój talent i serce z tym teatrem, dał temu miejscu to, co najcenniejsze, życie, artystyczne życie. A w przypadku Teatru Komedia to życie jest tym cenniejsze, bo wypełnione szczerym, często niegłupim i na pewno oczyszczającym śmiechem. Dziękuję Wam za to, koledzy.